Meksykański. Nie ma go? To jest niemożliwe po prostu. Gdzie on w ogóle jest? No to dobrze jest, dobrze jest, dobrze patrzę. Nie, tam jest za dole. On jest tutaj. Kurde, na bank jest tam. To jest pytanie, jak go wypatrzeć. Jest, widzę, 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 widzę. Tam jest jego kapelusz. Dobra, trafię, nie trafię. I co? Jak tam? Żyjesz, nie żyjesz? Powiedz coś. A, nie możesz mówić, bo nie żyjesz. O, to strasznie mi przykro z tego powodu. Okej, to jeszcze nie są wszyscy. Pozostała nam wieżyczka i jeden ukryty szmaciarz z pistoletem. Zaraz wam pokażę, gdzie on jest. E, może byś tak wlazł pod tą górę z łachy. Dziękuję. Okej, e, tutaj macie w miarę bezpiecznie pod warunkiem, że sobie dupę osłonicie, tak? Okej.
We can't take this much longer. We're running low on everything. If you don't get to us soonest, we're not gonna make it.
Okej, kapitan Salvatore się zgłasza ponownie. E, wymaga naszej natychmiastowej pomocy, ale niekoniecznie medycznej. O, tutaj jest gnojek z pistoletem. On, on będzie tutaj albo tutaj. W każdym razie gdzieś, gdzieś ko koło tych budynków tutaj się czai, więc musicie brać na niego poprawkę. E, tego tutaj trzeba ściągnąć z funkcji. Bardzo ładnie. O, proszę bardzo. Tędy nie pójdę. Cholera. A może, może jak na palcach stanę? Dobra, dostał. Wypieprzamy stąd. Teraz e, tutaj możecie sobie e, zrobić bardzo fajny punkt snajperski. Zobaczcie. Widać? Oni tam będą łazić. Tam się będą szwendać. O, już jeden jest. Proszę bardzo. Dawać drugiego. Gdzieś tam też łazi. Wiem, że tam łazi. Wiem, że... O, mówiłem, że tam łazi. No. Ja to znam, jak tą grę znam jak własną kieszeń, kurde. O, się skubany rozbujał. Jest tam, gdzie był tamten, okej. Czekam, aż przestanie strzelać. Masz zeza jak sto pięćdziesiąt, gościu. Dobra, bierzemy go.
Okej. E, ogólnie tutaj na tym stanowisku będziecie jeszcze mieli jeepa, on sobie przyjedzie i tam sobie będzie stał. E, gdzie on będzie stał? Gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj będzie stał. E, tymczasowo interesuje was strona lewa, a na stronie lewej tu jest gościu i tu jest gościu. Fajnie, nie? Normalnie pułapka za pułapką, powiem wam, autentycznie. Okej, e, spróbujemy ściągnąć jednego i drugiego. Bardzo ładny sposób, żeby ich ściągnąć, jest stąd. Tu się normalnie... O, tam jest jeden, proszę bardzo. Dostał. Chyba. He. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dostał. Kurde, nie powinienem się tak wystawiać normalnie. Potwierdzenie leży. Potwierdzenie leży. Teraz yy, z dwóch dróg proponuję wam przeciskać się tędy. Jest to droga znacznie lepsza yy, niż tamta. Znaczy niż ta główna, przed, przed którą przez chwi- przed chwilą byliśmy, tak? Znaczy chodzi mi o tą drogę. O, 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 jeszcze coś idzie mi tam.
Hostiles are hitting us from all sides! We are being overrun!
Dobra, dobra, nie panikuj, Salvatore. Jestem tutaj. Normalnie panikasz z siebie jak sto pięćdziesiąt. Ja tu idę sama, się nie martwię, a ty co? Ha, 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 widzę, że jeszcze jeden pacjent jest. No dobra. Skoro tak, to może uda się go załatwić w jakiś sposób fajny, chytry, co? Uda się, czy się nie uda? On idzie do tego śmietnika, z tego co widziałem. Dobra. Czyli to nie był ten, o którym ja myślałem, że go załatwiłem. O, tutaj idzie, dobra. O, idzie drugi właśnie, proszę bardzo. Także tu możecie sobie, że tak powiem, no trochę zaszaleć. Co, już uciekł? Co on, jakiś Speedy Gonzales? No uciekł. Ha, dobra, drugi będzie szedł. Trzeba ich tutaj pozałatwiać, będą bruździć. Niepotrzebnie zresztą. Okej, schowamy się. No chodź do papcia, chodź. Nie szwendaj się po tych podwórkach. Co za matą. Czy wy do ciężkiej cholery moglibyście zacząć ze mną współpracować? O, idzie znowu. Dobra. Albo i nie idzie. Nie, będzie szedł do mnie. Dobra, będzie szedł do mnie. Najpierw ściągniemy jednego, potem ściągniemy drugiego. Ten to chyba stamtąd nie wyjdzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy. Jeśli nie wyjdzie, to zrobimy zasadzkę. Nie, nie wyjdzie. To robimy zasadzkę na tego drugiego.
Robimy tak, idziemy sobie tu. Wychylamy się. I czekamy. Jest. Co byś chciał? W ryj? No to dostałeś. Się chłopak nastrzelał, dostał, dostał jednego ode mnie i poszedł spać, proszę bardzo. Ha. Teraz, gdzie ten łazi? On znowu pewnie się wróci na podwórko. No, albo i nie. Co, będziesz tak stał teraz, tak? Dobra, pieprzyć go. Ładujemy. I ruszamy. Tędy jest łatwiej. Zachodzicie ich bardzo fajnie, elegancko z flanki, dlatego warto tędy iść. Także polecam, polecam. Okej, teraz e, zaczynamy balangę i spieprzamy. Mogę się założyć, że on zaraz do mnie przyjdzie. A jak nie, to przynajmniej jakiś inny przyjdzie. O, zastąpił swojego martwego koleżkę. To mu dużo nie pomoże. No chodź, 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 chodź. Ech, co za matą. O, uwaga. No patrzcie, nie przyszedł do mnie, no. Nie, to nie. Poczekamy na naszego... O, zmienił trajektorię. Będzie szedł z innej mańki. Będzie szedł z innej mańki, dobra. Będzie tam szedł. Teraz już wiecie, po co w tej grze przydaje się mapa. Zobaczcie. Tylko i wyłącznie nawigując na mapie, zobaczcie, co ja z nimi robię. Więc nie brzęczeć mi tu, że za dużo korzystam z mapy, tak? Został. Został nam jeszcze jeden. Ten jeden jest tutaj, proszę bardzo. Jeśli nie wiecie, jak go ściągnąć, to ja od razu podpowiadam. Możecie próbować tędy. Tędy normalnie sobie idziecie i on się tutaj powinien wam pokazać. Proszę bardzo.
Jak coś, to poprawka. Okej. Czysto, jeszcze co magazynek zabiorę. Teraz broń krótka mi się przyda. Zbliżamy się do pozycji kapitana Salvatore. Eee, co mogę wam powiedzieć w tym, o tym obszarze? Uważajcie. Krótko, zwięźlej na temat, nie? E, oni ogólnie tutaj się kręcą e, i zajmują różne pozycje, e, biorąc pod uwagę, że hałasujecie. Jeśli nawet będziecie szli z tłumikami, to oni i tak się będą ruszać, także um, naprawdę różnicy e, dla nich nie zrobicie większej. E, jedyne co, jedną rzecz wam mogę podpo- podpowiedzieć. Tu jest strzelec, o tutaj, w tym budynku, widzicie go? Tu jest, o, tu jest, dobra. Teraz tak, ja sobie rozejrzę się i powiem wam tak, że w moim przypadku muszę zwracać uwagę na ten obszar. Tu jest jeden, proszę bardzo. Tu jest drugi. Dobra, o tym już wiemy. To jest trzeci. Tu jest czwarty strzelec, tak? Jeśli się nie mylę... Nie, to tylko jakiś ten. Dobra. Tu jest chyba jakiś samochód. A, wydawało mi się, że coś tam stoi. Okej. W każdym razie tutaj... O, proszę bardzo, co tu się dzieje? Tutaj następny jest, proszę bardzo. Także po prostu uważajcie, no co ja tutaj będę wam dużo mówił, no. Idziecie powoli, poruszacie się ostrożnie, jeden pilnuje drugiego. Nie szarżować, nie kombinować. Po prostu poruszać się miarowo, no jej. Tego pana mamy z głowy. O, się zainteresował, co tam strzela. Ale wiesz co ja ci powiem? Daleko mam jeszcze nie. Wiesz, wiesz, wiesz co ja ci powiem? Nie interesuj się. Spójrzmy na teren. E, tędy nie przejdę, tędy nie przejdę. Tutaj mnie nikt nie widzi. Ci są zbyt głupi, żeby się cofnąć. Tu jest jeden gnojek. Dobra, idziemy po niego. Idiota, nie? Ale dostał z Glocka. Ha, ha, ha. Pozycja kapitana Salvatora osiągnięta.
General, we are in position and need immediate evac. Salvatore is hit. It's bad. His team has been eliminated. I've got bodies everywhere. V I P one is not here. Repeat, negative on V I P one.
General Martin, your men on the ground should now have H U D feeds of V I P one's last known position. It's a construction site near Mitchell's twenty.
Mitchell, it's your ball game, son. Find and secure V I P one.
On my way, General.
Teraz muszę się szybciorem wycofać i zgadnijcie dlaczego. Okej, musiałem go lekko zwiększyć.
Scott, we've set up a rally point. Your new objective is to move to that position.
Hmm. Powiem wam tak, e, niedokładnie o to mi chodziło. Ten jeep miał sobie pojechać i miał zjechać e, tutaj. A widzę, że po prostu, o niestety, niepotrzebnie tym granatnikiem mu przypieprzyłem. Ha, ha, ojej, to straszne. Aż łączę się z nimi w bólu chyba. Ha, ha. Dobra, żarty na bok. Musicie zejść na dół. E, drop point. E, drop point jest tutaj, także wy jesteście tu, drop point jest tu, musicie zejść tędy, wiadomo, tak. E, nie próbujcie się cofać, e, gdyż jeśli będziecie cofać, to też spotkacie koleżków, proszę bardzo. W każdym razie musicie osłaniać swoją e, prawą flankę. E, z racji tej, że jeśli zaczniecie strzelać, tak, zaczniecie strzelaninę z tymi tutaj patałachami, zaraz wam pokażę, gdzie oni są, e, to ci tutaj was usłyszą i będą próbowali was z flanki zajść, tak, dlatego no, warto będzie ich po prostu wykończyć, nie? Wiadomo. Okej, e, tych by trzeba było załatwić też, tak mi się wydaje, przynajmniej. Heh, a tam będzie problem, bo... No dobra, podejdziemy sobie na razie tutaj. No, chłopaki sobie wracają, bardzo dobrze. Teraz wam powiem, gdzie oni są. E, ogólnie są na dole, ale bardziej was interesują wieżyczki. Powiem wam tak. Tam jest jeden, proszę bardzo. Dostał.